Babcie. Co prawda święto troszeczkę spóźnione, ale niemniej, że postaraliśmy się, żeby Wam bardzo było przyjemnie. Widać, Wasze dzieci stanęły na wysokości zadania. Nie mówię oczywiście o wnukach, bo wnuki się zaraz popiszą, ale zobaczcie, pięknie przygotowane stoły, nakryte przepięknie. Chyba mamy pierwszą taką uroczystość w przedszkolu, gdzie naprawdę tu można było imprezę zrobić. Także serdecznie dziękujemy wszystkim mamom, a szczególnie pani Irminie Kubik, która akurat to jest jej zasługa i za chwilę będzie jeszcze kolejna niespodzianka, którą właśnie ona przygotowała. Także ja z okazji waszego święta życzę przede wszystkim zdrowia, pomyślności, radości z wnucząt, zadowolenia, tak jak mówiłam, zdrowia przede wszystkim babciom, które i dziadkom, bo wiadomo, że babcie są jeszcze młode, te, które pracują, to wszystko pomyślności wszelakiej w pracy, dużo zadowolenia z tej pracy i doczekania do emerytury. A dzieciom życzę przede wszystkim tego, że mają tak cudownych dziadków, bo wiadomo, że dla każdego wnuka, a sama jestem babcią już też dwóch wnucząt, wnuki to są najważniejsze. Dzieci idą w kąt, że tak powiem, a wnuki to jest to, co nas właściwie wszystkich przy życiu trzyma. I serdecznie teraz zapraszamy na naszą uroczystość. Kornelka, daj ten sweterek. I proszę, sami witamy.
Kochana babciu, kochany dziadku, z okazji waszego święta na uroczystość i poczęstunek zapraszają was wszystkie tu wnuczęta. Zebraliśmy się tutaj, wnuczki i wnuczkowie, aby dać dowód wdzięczności swej. Dziękujemy bardzo babci i dziadkowi za wszystko, co dla nas robią.
Piękne brawo. I teraz śpiewamy na powitanie wszystkich babć, proszę.
Witaj, babciu, witaj, babciu, jak się masz, jak się masz?
Głośno.
Wszyscy cię witamy, wszyscy cię kochamy. Bądź wśród nas, bądź wśród nas.
Głośno. I teraz witamy wszystkich dziadków.
Witaj, dziadku, witaj, dziadku, jak się masz, jak się masz? Wszyscy cię witamy, wszyscy cię kochamy. Bądź wśród nas, bądź wśród nas. Ligu pali, chorób uprawa poduszki, kośnieje serem Smaży wspaniałe racuszki, choć nie jest kucharką.
Uczy nas różnych
Różnych robótek, choć nie jest panią przedszkola. Ma lekarstwa na smutek, też silniej wesoła.
Dalej. Składa.
Składa cukierki w kieszeń fartuszka, często spełnia moje życzenia, jak dobra wróżka, a kiedy włoży suknię nową i uśmiech
Oczy rozjaśni,
to myślę, może jest królową, która na chwilę wyszła z baśni. A to przecież moja babcia, tylko rysunek ją pomniejsza. Ale jest prawie taka sama, tylko dużo, dużo ładniejsza.
I głośno.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tu wiemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My tu wiemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Ale nie krzyczymy, tak?
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
Latach tych lat naocznych świadek, jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Kieszeń. Otworzysz serce,
Chcę otworzyć kieszeń,
podsunie
czekoladę.
Twoich sukcesów zawsze się to
cieszy, to wiadomo, dziadek.
Więc wnuk
Więc
Wnuki proszą, żeby w kwiaciarniach nie chować kwiatów pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka. Wiwat niech wyje.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Poprosimy naszą babcię.
Poprosimy naszą babcię, babciu, z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Olek, poprosimy.
Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Pamiętaj, babciu, i święto dziadziusia. O tym dniu pamięta każda mała wnusia. My, wasi wnuczkowie, również pamiętamy i swoim najbliższym życzenia składamy. Życzę ci, babciu, tylko dni słonecznych, wesołych, pogodnych jak ten wierszyk, żeby nie miała nigdy żadnych zmartwień i żeby spełniło się każde twoje pragnienie, żebyś się czuła co dzień jak królowa i żeby Olek cię nie bolał głowa.
Bardzo ładnie. I kolejna. A tobie, dziadku.
A tobie, dziadku, co dożyczyć mamy? Żebyś u babci miał tak jak u mamy. Dużo czasu wolnego, same przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chlupania.
A ja
Spełnią te nasze życzenia, gdy w domu nie będzie nic do zrobienia. Wtedy, dziadkowie, objedźcie, ubierzcie i swoje babcie na spacer.
Zabierzcie, a tak przy okazji zaproście też nas, bo bardzo lubimy spędzać z babcią.
Na cymbałkach pięknie gramy, a piosenkę śpiewam sam. Nasza pani na pianinie dla wszystkich dzieci koncert da. A my drewienkami uderzamy. Grzechotkami potrząsamy. Drewienkami uderzamy. Grzechotkami potrząsamy. Trójkąciki pięknie dźwięczą, harmonika pięknie gra. Razem z panią tu w przedszkolu wielki koncert dzisiaj wszystkim dam. A my drewienkami uderzamy. Grzechotkami potrząsamy. Drewienkami uderzamy. Grzechotkami potrząsamy.
Kogo my kochamy, komu dziś życzenia gorące składamy. To jest nasza babunia, której pokażemy, jak dzielić uczucia i słowa umiemy. Babcia, babcia, babcia! Niezwykły przypadek, super także jest dziadek, bo nawet w środku nocy nie odmówi pomocy. Gdy sytuacja jest groźna, liczyć na niego można. Niechaj nastawi ucha i swoich wnuków posłucha. Dziadek, dziadek, dziadek!
Pięknie, ukłon. I proszę teraz wszyscy wspólny wiersz, który przygotowałyśmy dla dziadków. Proszę, kalendarz.
Kalendarz ma kartek wiele, czarne na co dzień, czerwone w niedzielę. Zrywam dzisiaj Kartkę, znowu zwykła strona. Lepsza na Dzień Babci byłaby zielona albo żółta, słoneczna, pachnąca jak róża. Zrobię ci kalendarz, babciu, kiedy będę miał 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
A kto?
Babcia i dziadek!
A kto?
Babcia i dziadek!
A kto?
Babcia i dziadek!
Pierwszego z okazji Dnia Babci. Proszę.